Panie prezesie, spośród wielu trudnych terminów finansowych często słyszymy taki jak wykluczenie finansowe. Co to tak naprawdę jest wykluczenie finansowe?
To ten termin, to pojęcie pojawiło się ostatnio w dokumentacjach Komisji Europejskiej, która w ten sposób, tym terminem opisuje zjawisko braku dostępu określonych grup społecznych, całych grup, rzeszy ludzi, braku dostępu do usług finansowych, do podstawowych usług finansowych, takich, które są potrzebne, aby człowiek mógł funkcjonować w współczesnym społeczeństwie, aby mógł korzystać z dobrodziejstwa współczesnej cywilizacji. A więc mówimy tutaj o dostępie do, jak to Komisja Europejska definiuje, do podstawowego rachunku oszczędnościowo-rozliczeniowego, dostępu do linii kredytowej czy linii pożyczkowej, czyli prawo do zadłużania się wtedy, kiedy konsument potrzebuje tego kredytu. Wreszcie też dostęp do rozliczeń finansowych, do rozliczeń pieniężnych, czyli możliwość korzystania z kart płatniczych, z bankomatów.
A czy wykluczenie finansowe może oznaczać brak pieniędzy, brak środków do życia?
To wykluczenie finansowe dotyczy osób, które zwykle mają niskie dochody. Zwykle mają niskie dochody. Oni są wykluczani z tego powodu, że są nieatrakcyjnymi klientami dla komercyjnych instytucji finansowych. Człowiek, który przynosi do banku kwotę 100 zł i oczekuje, że ulokuje te 100 zł albo 200 zł, a miesięcznie ulokuje je na lokacie, wymusza tak samo skomplikowane i tak samo kosztujące, tyle samo kosztujące procedury, jak ten, który przynosi 100 tysięcy złotych.
Ale czy to oznacza...
Trzeba tyle samo papieru zużyć na umowę, tyle samo pracy pracownika. Korzyść dla komercyjnej instytucji finansowej niewielka. Niewielka. Więc tego typu osoby, które z niewielkimi pieniędzmi przychodzą do instytucji finansowych, są wypychane do innych podmiotów, które przejmują obsługę takich osób, ale licząc sobie za tę obsługę niezwykle wiele. I tutaj dotykamy zjawiska, które jest ściśle powiązane z wykluczeniem finansowym, zjawiska lichwy.
która w Unii Europejskiej istnieje i jest zauważalna i jest problemem społecznym. Jeżeli w Wielkiej Brytanii dla osób zagrożonych wykluczeniem finansowym jedynym dostępnym źródłem pożyczek są pożyczki oferowane przez agentów dostarczających ich do domów obywateli i taka pożyczka potrafi według danych, które Komisja Europejska opublikowała, potrafi kosztować 2000% rocznie. To znaczy, że mamy do czynienia z sytuacją, w której wykluczenie finansowe, czyli odepchnięcie tych ludzi od dostępu do głównego strumienia instytucji finansowych, czyli niemożność skorzystania z normalnej oferty, takiej jaka jest dostępna dla wszystkich obywateli, zmusza ich do korzystania z nadmiernie kosztownych usług, a tym samym pogłębia ich biedę. Więc człowiek, który jest biedny, jest zmuszony płacić bardzo dużo za usługi finansowe, staje się to dla niego coraz bardziej kosztowne, co znowu pogłębia jego biedę. Więc dochodzimy do sytuacji, w której to wykluczenie finansowe zaczyna być zjawiskiem nie tylko społecznym, które wpycha ludzi w biedę, ale także może być zjawiskiem, które ma wpływ na gospodarkę, bo przecież eliminuje całe rzesze konsumentów z obrotu gospodarczego. Człowiek, który płaci wysokie odsetki za pożyczkę, które zaciągnął, nieuzasadnienie wysokie odsetki, nie jest w stanie przecież być konsumentem. Nie kupi sobie czegoś, co mógłby kupić, gdyby nie oddał tego, nie oddał swoich ciężko zarobionych pieniędzy tej instytucji finansowej, na którą jest skazany.
Czyli wykluczenie finansowe jest tożsame z wykluczeniem społecznym.
Ono prowadzi do wykluczenia społecznego. Tak, to jest początek, można powiedzieć, że jeśli człowiek nie ma dostępu do usług finansowych na godziwych warunkach, to jest zmuszony korzystać z usług instytucji, które oferują usługi na niegodziwych warunkach, a tym samym pogłębia swoją biedę i coraz bardziej przestaje funkcjonować w normalnym obiegu gospodarczym, czyli nie kupi butów, już nie wspomnę o tym, żeby odłożył sobie pieniądze na wakacje czy kupił samochód, prawda? On jest obciążony nadmiernie kosztami uczestnictwa w obrocie finansowym. Dlatego Komisja Europejska apelowała i apeluje o stworzenie pakietu usług dla osób zagrożonych wykluczeniem finansowym. Ten pakiet usług to właśnie podstawowy rachunek oszczędnościowo-rozliczeniowy z prawem zadłużania się w tym rachunku, czyli jeśli ktoś potrzebuje kilkaset złotych pożyczki, to nie musi dzwonić do firmy, do lichwiarza. Może tę pożyczkę zaciągnąć w swoim rachunku. Ma możliwość korzystania z kart płatniczych w takim zakresie, w jakim jest w stanie korzystać z usług finansowych oczywiście. Czyli ten dostęp jest zapewniony, ale przy jednocześnie odpowiedzialnym pożyczaniu. Bo zakłada się, że jeśli instytucje finansowe, te, które operują na rynku w sposób przejrzysty i jasny, jeśli one oferują swoje usługi, to nie prowadzą poprzez swoje usługi z kolei zjawiska nadmiernego zadłużenia, czyli tak zwanego wpędzania człowieka w długi po to, żeby on już z tych długów nie mógł wyjść i płacił w nieskończoność.
Nie chciałbym, żeby to zabrzmiało zbyt naiwnie, ale czyja to wina, że występuje zjawisko wykluczenia społecznego? Czy to jest bardziej wada systemu, czy może mój indywidualny wybór, że ja nie chcę korzystać z instytucji finansowych?
To jest etap rozwoju gospodarczego tak naprawdę. Bo są grupy w każdym społeczeństwie, w Unii Europejskiej, we wszystkich krajach mamy do czynienia ze zjawiskiem wykluczenia finansowego. No ale w takich krajach jak Belgia czy Holandia, to szacuje się, że grupa ludzi, która jest zagrożona wykluczeniem finansowym, to około 2-3% populacji. W Polsce według szacunków Komisji Europejskiej zagrożonych wykluczeniem finansowym jest 40% ludności. I to jest drugi najgorszy wynik w Europie. Najgorszy wynik jest na Łotwie, gdzie 48% populacji zagrożonej jest wykluczeniem finansowym. To oczywiście związane jest z rozwojem gospodarczym krajów, jakby z ogólną biedą, ale jednym ze sposobów walki z biedą i wyciągania ludzi z tej biedy jest zaoferowanie im dostępu do godziwych usług finansowych.
A kto powinien z tym walczyć? Czy jest jakiś sposób na walkę z tym zjawiskiem? Kto to powinien robić? Czy organizacje pozarządowe, czy samorządy, czy może administracja publiczna?
Tak naprawdę Tymi, którzy... Rola jest dla wszystkich. Miejsce w tych działaniach jest dla wszystkich. Zresztą tak to też widziane jest w programach walki z wykluczeniem finansowym, które są przygotowane przez Komisję Europejską. Tu warto przypomnieć, że rok 2010 został właśnie przez Komisję Europejską ogłoszony rokiem walki z wykluczeniem finansowym. Komisja Europejska oczekiwała, że wszystkie rządy krajów Unii Europejskiej przygotują takie krajowe programy walki z wykluczeniem finansowym. Więc rola jest dla wszystkich. Jest miejsce dla rządów, które muszą widzieć kwestię wykluczenia finansowego na poziomie legislacji. Tutaj jest bardzo istotne, aby regulacje przyjęte dotyczące instytucji finansowych zachęcały do przygotowywania ofert dla osób niezamożnych, aby istniały zachęty dla instytucji finansowych do oferowania tego typu usług. Wreszcie też, aby istniały czynniki, elementy zniechęcające do oferowania usług na niegodziwych warunkach. To jest rola dla ustawodawcy i rządy powinny takie działania podejmować. Druga rzecz, i to jest najważniejsze, można powiedzieć, i tego oczekuje się od wszystkich instytucji finansowych, że te instytucje finansowe, czyli banki, spółdzielcze kasy oszczędnościowo-kredytowe, towarzystwa ubezpieczeniowe, te instytucje finansowe, które zajmują się, które sprzedają swoje usługi dla indywidualnych konsumentów, doprowadzą do wypracowania pakietu usług, który zapewni właśnie ten podstawowy dostęp do usług finansowych. Że pojawi się taki podstawowy rachunek oszczędnościowo-rozliczeniowy, że pojawi się ten łatwo dostępny kredyt, także ubezpieczenia przecież, które są potrzebne i dopracowane dla tej grupy osób, która jest zagrożona wykluczeniem finansowym. Więc to najważniejszą rolę w tym wszystkim pełnią instytucje finansowe, ale rolą rządu jest doprowadzić do tego, aby instytucje finansowe chciały to zrobić i aby robiły to w sposób właściwy.
Instytucje finansowe, o których Pan mówi, angażują się też w kwestie edukacji ekonomicznej. Dlaczego? Czy nie istnieje obawa, że klient, który wie więcej, na przykład pójdzie sobie do konkurencji?
Człowiek, który wie więcej, ma większe możliwości wyboru, to prawda, więc to wpływa dobrze na konkurencję, bo pozwala instytucjom finansowym przygotowywać coraz to lepsze oferty. A po drugie, co i najważniejsze, człowiek wyedukowany finansowo ma większe możliwości zakupu usług finansowych. Ten, który rozumie swoje potrzeby finansowe i jest w stanie właściwie dobierać usługi, które są mu potrzebne, zwykle kupuje więcej.
Czy edukacja ekonomiczna ma wpływ na zjawisko wykluczenia finansowego?
Oczywiście edukacja ekonomiczna jest jednym z podstawowych, jeśli nie podstawowym narzędziem walki z wykluczeniem finansowym, bo przecież człowiek musi być w stanie ocenić, ile ta pożyczka kosztuje, ile kosztuje prowadzenie rachunku oszczędnościowo-rozliczeniowego. Edukację ekonomiczną prowadzą instytucje finansowe w różny sposób. Bardzo często jest tutaj rola różnego rodzaju porównań przygotowywanych przez organizacje zajmujące się oferowaniem różnych usług. Ja kilka miesięcy temu widziałem porównanie kosztów prowadzenia rachunku oszczędnościowo-rozliczeniowego. Więc w Polsce ten koszt rozkłada się rocznie od 200 zł do 800 zł rocznie. Czyli w zależności od tego, z którym bankiem się współpracuje, w którym banku posiada się swój rachunek oszczędnościowo-rozliczeniowy, takie koszta mogą się pojawić. Zwykle przeciętni konsumenci nie dostrzegają tego, nie widzą, jak im się te koszta nawarstwiają. Stąd tu ogromna rola właśnie dla organizacji, które pośredniczą dla kilku różnych instytucji finansowych, bo one pozwalają porównać. I to też jest znakomita edukacja ekonomiczna.